Serwus YouTube, dzień dobry, tam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecraft Mleczna Kraina. Na wstępie możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, a my już, słuchajcie, zaczynamy kolejny odcinek. Dobra, moi kochani, zanim jeszcze zaczniemy dzisiejszy odcinek, mam tutaj dla Was coś przyszykowanego specjalnego. Mianowicie ubrałam specjalną koszulkę, słuchajcie, dzięki której ten odcinek będzie wspaniały. Także jeżeli chcecie taką koszulkę, to możecie oczywiście wbić do linku podanego w opisie, czyli do sklepu i tam sobie taką zakupić. Bardzo serdecznie polecam, idealna na takie upalne dni, słuchajcie. Ale wracając do Mlecznej Krainy. Ogólnie miejscówka numer 2, 1, przepraszam, 1, czyli ta, bardzo Wam się spodobała. No i byliście za tym, żebym tutaj została. No i też tak, słuchajcie, zrobimy. Zostanę tutaj w tym miejscówce i troszeczkę się, zobaczcie, zmieniło. Poza odcinkiem porobiłam tutaj parę rzeczy, niewiele. Słuchajcie, nie wiem, czy ja sobie nie wyłączę tych shaderów, szczerze powiedziawszy, bo trochę mnie denerwują, więc po prostu je wyłączę. Bo i tak będziemy budować, więc nic się dzisiaj takiego ciekawego, słuchajcie, nie będzie działo. Będziemy kończyć, słuchajcie, naszą tajemną budowlę pod kryptonimem dom. <laughs> Okej, od razu lepiej. Tak to tutaj, słuchajcie, wygląda, jak widzicie. Tutaj w ogóle mam jakieś rzeczy pozaznaczone, tutaj umarłam sobie przez przypadek, nieważne. Ważne jest to, słuchajcie, że to tak właśnie wygląda w ten sposób. Porobiłam. No troszeczkę się to, nie ukrywając, słuchajcie, pozmieniało, ale wydaje mi się, że zdecydowanie na lepsze. Teraz to wygląda o wiele, wiele lepiej. A dzisiaj będziemy to, słuchajcie, kończyć. Nie chciałam też poza odcinkiem robić wszystkiego, dlatego też zostawiłam dużo na właśnie odcinek. I mam duży problem, słuchajcie, z zagospodarowaniem tego tutaj terenu, ponieważ nie umiem robić dodatków, nie wiem co po prostu, jak tutaj to zrobić, żeby to wyglądało ładnie. Dzisiaj będziemy, słuchajcie, kombinować bardzo, założymy sobie swoją drogą hełm. No i tyle, słuchajcie, co Wam chciałam powiedzieć z takich organizacyjnych spraw. Jeszcze dotycząca sprawa mojego kanału jest taka jedna, że już niebawem, czy następny odcinek nie będzie z Minecrafta. Wiem, że to może być dla Was ogromny szok, słuchajcie, ale to jest prawda, następny odcinek nie będzie z Minecrafta, będzie on z The Foresta. Zobaczymy, przetestujemy, słuchajcie, może akurat Wam się spodoba na tyle ten The Forest, że będziecie chcieli po prostu jeszcze więcej. Ja mam taką nadzieję, że Wam się bardzo spodoba, ponieważ ja bardzo lubię grać The Foresta, ale no zobaczymy, nie? Najwyżej jak się nie przyjmie, no to się nie przyjmie, słuchajcie, nic się nie stanie. I w tym odcinku z The Foresta będzie konkurs, także, no, także polecam sobie tam wbić na coś z Genesis. Jeszcze nie będę mówiła co, bo sama w zasadzie nie wiem, ale na pewno na coś będzie. Przyszłam tutaj, słuchajcie, troszeczkę dalej i uzbroiłam, znaczy tutaj sobie pozbierałam parę, zrobiłam sobie narzędzia, ponieważ mam w planach tutaj zrobić parę rzeczy. Po pierwsze muszę pozasadzać zdecydowanie, słuchajcie, więcej sadzonek brzozowego drewna, ponieważ właśnie takie kolorystyce, zresztą jak widzieliście, chciałabym sobie zrobić mój domek. Tak też, słuchajcie, zrobimy. Będzie to taka kolorystyka jasno-drewniana. Mam nadzieję, że to będzie wszystko ładnie nam pasowało, ładnie to wyglądało. Możecie też, słuchajcie, jak macie jakieś pomysły, to opisać oczywiście. Ja bardzo chętnie. Ja oczywiście czytam każdy komentarz, więc jak macie jakiś pomysł, to możecie pisać. No i przy okazji też, jak tu już jesteśmy, to potrzebujemy, kochani, troszeczkę więcej tego dirt. Także no, będziemy mieli co do zbierania, żeby oczywiście wykonać ten dach. To mamy jakieś w ogóle, nawet nie wiem, co to jest, szczerze powiedziawszy, no ale spoko. Fajnie, że to można tak zbierać, słuchajcie, że wystarczy, że tylko jeden ten podetniemy i tyle. Nie mam słuchawek i wszystko jest na głośniku, ale trudno. Mam nadzieję, że jakoś słyszycie. Mniejsza o to. No i co w tym Minecrafcie, słuchajcie, będziemy sobie tutaj tak budować. Na ten odcinek jeszcze przewiduję właśnie budowanie domku. Jak nie skończymy w tym odcinku domku budować, to przeniesiemy na następny odcinek, słuchajcie, to budowanie. Znaczy nie przeniesiemy, tylko dokończę to poza odcinkiem, ponieważ w następnym odcinku nie chcę mieć budowania, tylko porobimy po prostu coś innego, coś ciekawego. Możecie pisać swoją drogą w komentarzu, co możemy gdzieś wyruszyć na jakąś wyprawę, czegoś poszukać, na jakiegoś bossa, do kopalni, cokolwiek. Możecie napisać, słuchajcie, albo gdzieś, no po prostu napiszcie w komentarzu, to jest chyba najlepsza opcja. I zapraszam Was na mojego Instagrama milkaacz przez 2a, tam niebawem będzie ten post, o którym mówiłam na ostatnim odcinku, że bym chciała bardzo nagrać Q&A, także tam będzie taki post, gdzie będziecie mogli zadawać pytania, więc jeżeli macie jakieś tam pytania, no to tam sobie zerknijcie, może już jest ten post. Ja jeszcze nie wiem, słuchajcie, jeszcze go nie wstawiłam. No ale będzie, słuchajcie, w najbliższym czasie będę nagrywała to Q&A. Widzę, że tam jest kliperek, więc oczywiście musimy go zabić, bo on tu nie będzie mi moich... Ojej, oj. Oj! No i wybuch. Miałam nadzieję, że nie wybuchnie. Zawsze jestem w tym taka słaba, słuchajcie. Nigdy nie umiem zabijać tych kliperów. Ale naprawdę się starałam, zresztą widzieliście. No i na czym ja skończyłam? Aha, no że niebawem będę nagrywać to Q&A. A i dużo osób mi mówi, że bardzo szybko mówię na odcinkach, więc jeżeli tak jest, wydaje mi się, że teraz jakoś tak zaczęłam szybciej mówić, to wybaczcie mi. Mam nadzieję, że wszystko zrozumiecie. Bo no fajnie byłoby, gdybyście, słuchajcie, rozumieli, co mówię na tych odcinkach, mimo wszystko, co nie. No, drzew już nie będziemy na razie zbierać, bo to jest najgorsza, słuchajcie, rzecz w Minecrafcie. Ja jakoś tak bardzo mega nie lubię zbierać drewna. Najgorsze jest w sumie to nie ścinanie, ale zbieranie potem tych wszystkich sadzonek. To jest najgorsze. W The Forestie tak samo tego nie lubię, nie znoszę ścinać drewna, a to jest w sumie kluczowe w tej grze. W końcu The Forest. Forest to las po angielsku, jakby ktoś nie wiedział, więc Dosyć nieciekawie, dosyć nieciekawie. Ale i tak trzeba, widziałam chyba cofkę, ale i tak trzeba, słuchajcie, walczyć o swoje. Dobrze, że mam tego Tricapitatora tutaj, bo gdyby nie on, to powiem wam, że no, byłoby ciężko dosyć. Muszę pamiętać też, gdzie jest mój dom, bo byłoby śmiesznie, gdybym sobie zgubiła moją chałupę. Na całe szczęście jest zaznaczona wieloma, jak widzicie, waypointami, znaczkami. Jak zwał, tak zwał. I co dalej? Co dalej? Możecie też pisać, jak tam wasze wakacje. Już w sumie mija pierwszy tydzień. Co jest dzisiaj? Dzisiaj jest chyba czwartek. Tak, tak, dzisiaj jest czwartek. Więc autentycznie minął już pierwszy tydzień wakacji, taki równiutki. No więc możecie napisać, jak tam u was. U mnie bardzo, bardzo dobrze. Te wakacje są, słuchajcie, superanckie. Jak na razie się super, wow, zapowiadają. Dużo też na rolkach jeżdżę. Możecie widzieć moje postępy właśnie w tej jeździe na rolkach na moim Instagramie. Jeszcze raz was zapraszam, Milkaacz przez 2A. No i dużo mi właśnie piszecie, że bardzo fajnie, że robię postępy, więc bardzo wam dzięki, słuchajcie, za to wsparcie, bo jakoś tak bardzo lubię jeździć na tych rolkach. Może też nagram, słuchajcie, jakiegoś vloga dla was niebawem z jakiegoś skateparku i pokażę wam, co umiem. No ale na Instagramie, jak mówię, możecie zobaczyć, słuchajcie, mój progres, to co umiem, to co potrafię, to czego nie umiem, jakieś tam śmieszne wypadki, wpadki, w ogóle wywracanki. Także no zapraszam, słuchajcie, zapraszam. No. Mamy już 3,5 w sumie staków, słuchajcie, dirta, także wracamy. Tak wygląda, w ogóle nie pokazałam wam tego. Tak wygląda, słuchajcie, mój domek. No, tak on wygląda, więc mam nadzieję, że jakoś to spoczko wygląda. Tutaj musimy coś, tam gdzie mam tego plusika jakoś ponaprawiać, żeby to ładnie wyglądało, bo mi się tutaj to nie podoba. Albo ze stone'a, słuchajcie, to zrobić. No i tą górę, bo ta góra, słuchajcie, naprawdę tragicznie wygląda. Nie mam w ogóle zielonego... Wow, prawie spadłam. Nie mam zielonego, kochani, pojęcia, jak mam to naprawić. Znaczy, jak mam to zrobić, znaczy naprawić, no jak mam to po prostu zrobić, bo no nie jestem żadnym takim jakimś magikiem, słuchajcie, jeżeli chodzi o to budowanie. Zresztą mówiliśmy o tym w poprzednim odcinku, z tego co pamiętam. No a przydałoby się, słuchajcie, coś fajnego tutaj mieć, także no, myślę, że to ogarniemy w jakiś sposób. Odłożymy sobie te wszystkie rzeczy, które teraz zebraliśmy, słuchajcie, tutaj. Hop, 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 hop. Zjemy sobie coś i pójdziemy może, zaczniemy się kopać w dół. Właśnie, bo nie powiedziałam wam jednej rzeczy. Tutaj, słuchajcie, tu będą oczywiście okna w tych dziurach. Tutaj jeszcze nie mam pojęcia, czy będą okna, czy co będzie. A tutaj bym chciała, słuchajcie, w tym miejscu i w tym miejscu zrobić zejście w dół do podziemi. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Oczywiście zobaczymy i tam mogą być jakieś, nie wiem, magazyny, czy coś w tym stylu. No a to wszystko porobimy. Jeszcze nie możemy iść spać, ponieważ jak na razie się robi noc, także chwileczkę, słuchajcie, poczekamy.
I ten, jeszcze jedna sprawa. Muszę jakoś to ogarnąć. O, dobra. Właśnie to chciałam ogarnąć, bo bym chciała sobie usunąć te niepotrzebne, słuchajcie, cyk, cyk, rzeczy. Dobra, gotowe. I tutaj sobie zaznaczymy, że tu jest mój dom, więc to jest chyba na C, nie, na B się to robiło, okej. Domek. Pięknie, na szary mój ulubiony kolor. No i mamy, słuchajcie, domek pozaznaczany, więc będziemy wiedzieli, gdzie wrócić. Idziemy spać, a jak wstaniemy, to ruszymy sobie szybciutko gdzieś do podziemi, żeby oczywiście sobie zdobyć troszeczkę więcej cobblestone'a na ten stone. Tak, cobblestone'a na ten stone, wiem, ale wszystko rozumiecie, mam nadzieję. Po to, żeby no tutaj sobie coś ze stone'a zrobić, może to będzie jakoś ładniej wyglądało, kto wie. I zejdziemy sobie tam, ponieważ tutaj, słuchajcie, mam już zaczęte, widzicie, zaczęłam już tutaj coś kopać. Także sobie tutaj skończymy, tu może być jakaś nasza kopalnia w dół, więc sobie tak, słuchajcie, zrobimy, będziemy sobie kopać w dół gdzieś, może się dokopiemy do jakiegoś fajnego kanionu, jakieś diamenty <laughs> może jeszcze w tym odcinku znajdziemy, kto wie, kto wie, słuchajcie. Na moich odcinkach wiele niespodzianek się, słuchajcie, zazwyczaj dzieje, także możliwe, że coś znajdziemy. Bardzo, bardzo możliwe. Jak na razie to niestety nic. I mam jakieś cofki, nie wiem dlaczego, ale mam jakieś cofki. Co idę? Raz, dwa, jeden, dwa, aha, czyli tutaj. Mam jakieś cofki i nie wiem w sumie, co się dzieje, ale już mówiłam zresztą wam w poprzednim odcinku, że no mój komputer tak w sumie 2 na 10 teraz, coś się z nim psuje, ogółem, no jest to też stary, w sensie ja nie pamiętam nawet, kiedy go dostałam, ale no dosyć długo nic z nim nie robiłam, żadnych, w sumie chyba miał jeden albo dwa formaty może. Także no przydałoby się, słuchajcie, z nim już coś powoli robić, no ale zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Teraz wakacje są, także staram się nie myśleć o takich rzeczach. Raczej wiecie, o zabawie, rozrywce. O, proszę bardzo, słuchajcie, a propos zabawy. No i ładnie, bardzo, bardzo ładnie tego potrzebowałam właśnie do mojego szczęścia. O, uuu, ale super się składa, moi kochani. Mega się składa. Ja nie wiedziałam, patrzcie, tutaj sobie zaznaczyłam pochodnie, żeby wiedzieć, że tutaj pod tym mam tutaj zwiedzić tego cave'a. No i proszę, zbierzemy sobie przy okazji ten węgiel, jak tutaj już jesteśmy. Zawsze się, słuchajcie, przyda ten węgiel. No i o czym ja jeszcze chciałam wam powiedzieć, słuchajcie, mówiłam wam, aha, o tym komputerze, no. I tu można zrobić naprawdę spoko rzeczy przez tą kopalnię, w sensie zrobimy jakieś takie, nie wiem, przystanki, jakieś tutaj fajne dobudowania porobimy, naprawdę tutaj można fajne rzeczy, kochani, robić. Ale to wszystko oczywiście w przyszłości, w końcu planowałam, że ta seria będzie miała 100 odcinków i będzie miała. Na 100. odcinku, słuchajcie, Mleczna Kraina się zakończy. Mam taką nadzieję przynajmniej, że tyle będzie tych odcinków. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, trzymajcie mocno kciuki. No i co? No i to tyle, słuchajcie. No i z tego cave'a niesamowitego to tyle. Także no powiem wam, że zwiedziliśmy. Uhu! To było naprawdę mega długi cave. Nie no, dłuższy niż ten, słuchajcie, co tutaj, co był tam na górze, nie? Także nie ma aż tak źle. 1, 2 i 3. Ja tutaj chciałabym ładnie sobie oczywiście tworzyć wszystko. Dobra, może szkoda mi tego, więc to sobie postawimy.
I tutaj tak samo. Pyk, dobra. I kopiemy, słuchajcie, dalej, kopiemy dalej. Nie przerywamy, jeszcze troszeczkę pokopiemy i zaraz będziemy wychodzić na górę. Tak, żebyśmy... No dobra, już będziemy kończyć, słuchajcie, i wychodzić na górę, żeby budować, żeby was tutaj nie zanudzać. To będą ostatnie tutaj klocuszki wykopane. Jak widzicie, w dalszym ciągu mam problem z wymową, w sensie dalej się plączę, nie wiem, co chcę powiedzieć. Za szybko mówię, zdecydowanie za szybko mówię według mnie, więc ja się postaram zwolnić, albo będę zwalniała po prostu w slow motion. <laughs> Przy montowaniu będę zwalniała te odcinki, bo naprawdę mam z tym problem. Przyznaję się do tego, mam problem z szybkim mówieniem, za szybko mówię. Często na przykład jak w szkole miałam, nie wiem, jakieś odpowiedzi ustne, zwłaszcza w gimnazjum. Teraz już mi się wydaje, że wolniej mówię, albo nie wiem, jak coś czytałam na głos, to zawsze, no gdzie ty się tak śpieszysz, nie? No, także tak było, ale mam nadzieję, że naprawdę jest już lepiej. Damy sobie tutaj, o, cyk, cyk, pięknie. I tak, teraz musimy naprawdę to wymyślić. Ja nie wiem, jak ja to wymyślę. Musimy tutaj zrobić górę. Po prostu musimy zrobić sztuczną górę, czyli coś, w czym oczywiście ja jestem taka tragiczna, że no nie wiem, czy da się po prostu być bardziej tragicznym w tym. Może da, mam taką przynajmniej nadzieję. Dobra, tutaj na razie nie robię. Na razie po prostu sobie zrobię tutaj tą stronę. Dobra, może tak zrobię. Dobra, okej, no i to na tyle. Uuu, <laughs> jest dobrze, nie no. Będzie pewnie to tragicznie, słuchajcie, wyglądało. Ale naprawdę ja się staram. Wierzcie w to, że ja się staram bardzo mocno. Bez sensu, że tutaj to będzie. Musi być to tak. A to musi być też w taki sposób i w taki. Tutaj nie wiem, tu może... Tutaj zrobimy... O, mam pomysł. Tu zrobimy wyjście z tej góry. Że będzie można tutaj wyjść na taras. Tak to zrobimy, dobra. Upsi dupsi, słuchajcie, to nie było oczywiście przewidziane. To był przypadek, ale okej. <laughs> Dobrze, że mam farta i że bardziej tu jak mnie nie boli niż teraz. Naprawdę to było bardzo, bardzo niefajne. Trochę się wystraszyłam, że umrzemy. Nie chciałam, mam, bo chyba nawet łóżka nie mam zapisanego, więc będziemy musieli tutaj wracać. To by było straszne, naprawdę to by było straszne, więc dobrze, że nic poważnego się nie stało. Musimy i tak, słuchajcie, czekać, aż nasz piecyk będzie przetapiał tyle tego, tyle cobblestone'a, nasze cobblestone'a na stone'a. Także trochę sobie poczekamy, no ale no zrobimy to, co możemy zrobić, czyli może zaczniemy tutaj już, słuchajcie, od ogrodzenia tego miejsca. Raz, dwa, trzy. Oczywiście musiałam mi zebrać jak jednego, bo się inaczej nie dało. Okej, mamy 8, no to możemy już tutaj powoli się piąć w górę. Dajmy na to, że tyle i teraz to będzie po tyle. Okej.
Zobaczmy, jak to wygląda. Mniej więcej chyba będzie ok to wyglądało. Musimy troszeczkę też to do przodu dać. Tutaj troszeczkę, o, z tej strony, słuchajcie, też zrobimy stone'a, żeby był. I to będzie, myślę, że ok wyglądało, tak wiecie, tak, że o, faktycznie tu jest stone. <laughs> Aha, dobra, tu, bo tutaj jest cobblestone, ponieważ tu jest cobblestone, to jest ten cobblestone, no tak? Tak. Okej, bo tu będzie tunel, tu będzie właśnie to zejście dalej, także musimy to faktycznie troszeczkę powiększyć tą górę, ale myślę, że nam się to, słuchajcie, bezproblemowo uda. Taką mam oczywiście nadzieję. Dobra, zejdziemy sobie na dół i zróbmy sobie troszeczkę więcej płotków, bo one nam się oczywiście przydadzą. Wydaje mi się, że nie skończymy, słuchajcie, tego domku. Tak troszeczkę się obawiam. A nie mam czasu niestety, żeby go teraz zrobić, żeby skończyć ten domek teraz. O, co ja robię? Jak zwykle oczywiście kaleka. Co ty robisz? Co ty robisz, Emilka? Dobra. Wydaje mi się, że tego domku nie skończymy teraz. Na 100% nie. A teraz niestety nie mam za bardzo czasu, bo muszę właśnie ponagrywać jeszcze tego The Foresta teraz nagram. Będzie za parę dni na kanale. Więc nie zrobię tak, że o, zrobię cięcie albo timelapsa niestety. Ale spokojnie ogarnę coś, słuchajcie, w następnym odcinku postaram się, żeby ten domek był gotowy. Zobaczę, słuchajcie, jak będę z czasem. Ewentualnie faktycznie, no, dokończymy ten domek na odcinku, no ale no, bardzo bym w sumie tego nie chciała. Wolałabym sobie na spokojnie, słuchajcie, zrobić ten domek na tym. Na spokojnie sobie zrobić ten domek na jakimś, no poza odcinkiem po prostu. No ale zobaczymy. Tutaj, słuchajcie, postanowiłam, to musimy skopać, ponieważ tu będzie stone. No i tak jakby wiecie, będzie stąd wybiegało sobie, <clears throat> stąd sobie wybiegało to. Ten balkon, bo to będzie balkon, tu będzie jakieś wyjście na górę. No nie wiem jeszcze, jak to, słuchajcie, zrobię, nie mam takiego jakiegoś pomysłu. Jak mówię, to będzie taka sztuczna góra. Naprawdę, oby to wszystko ładnie wyszło, oby to wszystko ładnie wyglądało, bo kurde, no chciałabym, żeby to był bardzo ładny domek. Bardzo mi tym zależy, ale ma predyspozycję, słuchajcie, ma predyspozycję, to będzie góra czy coś takiego, no dobra, myślę, że coś tam można, słuchajcie, zrobić, coś tam się poogarnia, można też tutaj z tyłu góry zrobić przejście jakieś, nie wiem, no dobra, zobaczymy. W każdym razie chyba, słuchajcie, na tym momencie kończę odcinek, no bo raczej już nic, słuchajcie, więcej nie zrobimy. Naprawdę myślałam, że może skończymy ten domek, ale raczej się nie uda, ponieważ naprawdę dużo pracy przed nami, zwłaszcza zrobienie z tą górą. Mogłabym to zrobić na live, no ale no, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku z Mlecznej Krainy, kto oglądał, ten wie. No to niestety, ale komputer nie pozwala mi na robienie takich live'ów. No ale cóż, słuchajcie, my się widzimy w kolejnych odcinkach na moim kanale. Bardzo dziękuję za to, że widzieliście ten odcinek do końca. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i co? Do zobaczenia, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, no i cześć.